No i mamy w końcu pierwszą rzadką kartę z ewolucją. Walkiria zostaje potwierdzona. Za chwilkę obejrzymy ten krótki zwiastun, a ja, jeżeli się już nie zobaczymy, to wesołych świąt wam życzę. Spędźcie spokojnie te święta, ale filmiki muszą być. Więc zobaczmy najpierw na początku ten pokaz, ten filmik, który dostajemy od Clash Royale'a. Mamy tutaj Walkirię, która walczy. No i dosyć mocno się wkurzyła, zobaczcie. Czyżby ewolucja Walkirii tworzyło tornado? Zobaczcie, to wygląda jak jakieś tornado, tutaj wieje, pochłania ciąga te jednostki do siebie. Więc tutaj Hog Rider i muszkieterka i atakuje, więc Walkiria, ewolucja potwierdzona i to najprawdopodobniej będzie jakiś tornado, które chyba będzie przyciągało. Czy też tak uważacie? Zapraszam do komentarzy.